Partnerem głównym kanału jest Poszetka. Wspieraj niezależne media takie jak Niepoprawny Dyplomata na Patronite. 13 czerwca 2025. Próbujemy być jak najbardziej na bieżąco, chwilę po godzinie 15, więc wszystkie informacje, które mówimy, to musicie brać pod uwagę, że to jest mniej więcej właśnie o tej godzinie tego dnia, a z nocy we wczoraj, z czwartku na piątek, nowe wydarzenia. Jeszcze dopiero co rozmawialiśmy na kanale Niepoprawny Dyplomata o protestach w Los Angeles i już jest nowy temat na świecie, ponieważ Izrael zbombardował precyzyjnie cele w Iranie. Są to pracownie, laboratoria i także punkty wojskowe. Tak, w tych miejscach, w których już Agencja Atomistyki mówiła, że Iranowi brakuje miesiąca prac na tym, żeby stworzyć od 10 do 50 nawet głowic nuklearnych. Okazywało się, że niby bez aprobaty Stanów Zjednoczonych, ale Axios podaje, że Trump walił głupa, ja też tak zresztą uważałem i okazuje się, że Stany Zjednoczone o tym wiedziały. Wzmożona aktywność pizzerii w okolicy Pentagonu już od 2 dni. Takie rzeczy działy się w ostatnich czasach tylko gdy byliśmy o krok od nowej jakiejś rozgrywki na Bliskim Wschodzie i tak właśnie jest i dzisiaj. Jak wiecie, już od czasów Baracka Obamy sankcje na Iran, deal z Iranem, bardzo krytykowany przez Donalda Trumpa, deal, który miał polegać na zdjęciu sankcji, w zamian za to Iran miał zatrzymać swoje działania nad wzbogaceniem uranu. Jak już jest 90%, no to wiecie, że już można stworzyć broń atomową. A to byłby kolejny kraj. Już ostatnio też była spina między Pakistanem a Indiami, dwa mocarstwa też atomowe. Tutaj też przy pomocy Stanów Zjednoczonych, ich mediacji dokonano oczywiście uspokojenia tej sytuacji, ale teraz spodziewamy się no tego retaliation, czyli oczywiście zemsty państwa Iranu na Izrael, chociaż Izrael no przecież uważa, że ich żywotnym tutaj rzeczą do przetrwania jest pozbycie się wszystkich wrogów. Niektórzy już na Twitterze się śmieją, że Assad, który uciekł ze Syrii do Moskwy ze swoją rodziną, ma ten bajzel już dawno za sobą. Tomaszu, sytuacja na Bliskim Wschodzie, znowu o tym rozmawiamy.
Tak, znowu ta wielka beczka prochu, jaką jest Bliski Wschód, jest bliska eksplozji i faktycznie ta eksplozja właściwie już nastała, bo mamy naprawdę bezprecedensową sytuację w najbliższym ostatnim czasie, mimo tego, że to jest bardzo zaogniony rejon. Kiedy mówię te słowa, Donald Trump szykuje się na godzinę 17.
Tutaj, prawda?
Tak, tu Izrael mamy, tu mamy Izrael.
Morze Czerwone, Iran mniej więcej tu.
Dokładnie.
Izrael mniej więcej tu.
A my na szybko do Waszyngtonu, ponieważ koło godziny 17, czyli za chwilę jak będę mówił te słowa, będzie godzina 17. Donald Trump szykuje się na takie posiedzenie specjalnej Rady Bezpieczeństwa Narodowego w sali kryzysowej.
I też ma być spotkanie z Wielką Brytanią, chyba z Rosją, tak.
Telefon z Netanyahu. Tak, ale Mikołaj wspomniał, że była taka teoria, że Donald Trump jako amerykańska administracja sprzeciwiają się temu izraelskiemu atakowi, który był już planowany. Trump już o tym mówił wcześniej, spekulowało się, że ten atak izraelski może nastąpić. Dlaczego Donald Trump miał według tej teorii nie popierać Izraela wprost? Chodziło o to, aby nie dać sygnału targetowanym indywiduom irańskim, tym generałom, naukowcom, żeby oni nie zostali ukryci. Bo gdyby Trump oficjalnie poparł, to jest oczywiście według tej teorii, że Trump popierał Izrael, ale nie wprost, specjalnie. Gdyby Trump oficjalnie dał zielone światło Izraelowi, wówczas ten atak byłby oczywisty i wtedy Iran mógłby bardzo szybko ukryć swoich VIP-ów.
Ale też może robić swoją zemstę na dyplomatyczne, na przykład ambasadę w Bagdadzie, w Iraku, bliżej niż do Izraela, albo na przykład przecież na Morzu Śródziemnym dalej też przecież bywają amerykańskie lotniskowce, więc są cele w regionie, które mogłyby Iran wziąć.
Natomiast tak, oczywiście Iran obwinia USA za ten atak i zapowiada odwet. Amerykanie oczywiście już wcześniej ewakuowali swój personel dyplomatyczny z placówek w Bahrajnie, Iraku czy na przykład Kuwejcie. No ale właśnie, gdyby Trump oficjalnie szybko dał zielone światło, ja wciąż zastanawiam się tutaj, jaka jest strategia administracji amerykańskiej, bo są właśnie różne teorie. Jedni mówią, że Ameryka wyraźnie Izraela nie popierała, a jedynie zagwarantowała, że w razie odwetu ze strony Iranu parasol amerykańskiej ochrony nad Jerozolimą, nad Izraelem będzie rozpostarty. Natomiast według teorii, że Trump tak naprawdę popierał atak Iranu, atak Izraela, przepraszam, no to wstrzymywał się z daniem oficjalnie zielonego światła po to, żeby Iran do końca nie był pewien, czy Izrael się zdecyduje na taki atak, odważy, bez jasnego wsparcia ze strony Waszyngtonu. Więc tutaj cały czas myślę, że jeszcze eksperci dywagują, deliberują nad tym, jaka była perspektywa amerykańskiej administracji, jaka jest jej optyka na ten konflikt i kogo oni popierają. Natomiast faktycznie na poziomie tych deklaracji przed atakiem Amerykanie nie dawali poparcia Izraelowi. Trump wyraźnie wysyła takie komunikaty, że ma nadzieję na to, że pokój jeszcze jest do uratowania.
Czyli nie zgadzamy się, ale nie protestujemy.
No tak, jakby Amerykanie ustami Donalda Trumpa Jedynie mieli taką komunikację dyplomatyczną, ale zapewniali, chociażby Marco Rubio zapewniał, że Stany Zjednoczone w żaden sposób nie uczestniczyły w tym ataku. Na przykład nie przekazały Izraelowi żadnych danych wywiadowczych, które mogłyby posłużyć do tych ataków.
Ale może wcale nie potrzebowali, ponieważ akcja z pagerami, widzieliśmy zdjęcia bardzo precyzyjnych ataków na najwyższych przedstawicieli Iranu, a poza tym też była chyba ta kwestia newralgiczna walki z czasem. Jeżeli Fox News amerykański i inne amerykańskie media, powołując się na Agencję Międzynarodową Atomistyki, mówią, że brakowało dni albo mniej niż miesiąc do tego, żeby wzbogacono uran w Iranie na tyle, żeby stworzyć pierwsze pociski nuklearne, jądrowe, atomowe w Iranie, no to widzisz, Izrael też już powiedział, że według nich już się ten program nie odbuduje, aczkolwiek są przesłanki, że dużo laboratoriów było głęboko pod ziemią.
Tak, natomiast Izrael mówił, że był Iran coraz bliżej tego, aby osiągnąć broń nuklearną i także rakiety balistyczne zdolne do jej przenoszenia, bo Izrael na swoje celowniki wziął nie tylko sam program nuklearny, ale także program rakiet balistycznych. Zlikwidował głównego dowodzącego sztabu generalnego Iranu, głównego dowódcę Gwardii Rewolucyjnej, kilku naukowców bardzo mocno zaangażowanych w program nuklearny, a więc całą masę bardzo wysokich rangą wojskowych i naukowców, a także zniszczył infrastrukturę, po prostu fizyczne obiekty. Do tego sukcesu Izraela została wykorzystana także siatka wywiadowcza, czyli Mossad, bo oni mieli na przykład operacje, które przeprowadzali z głębi terytorium Iranu. Na przykład agenci Mossadu podłożyli bomby w Iranie, które zdetonowano zdalnie, albo stworzyli całą bazę dronów, które wystartowały z Iranu. Izraelskie drony Mossadu wystartowały z Iranu, żeby zniszczyć na przykład obronę przeciwlotniczą, tak aby myśliwce izraelskie mogły skutecznie zbombardować cele w Iranie, bo tutaj mówimy o 200 myśliwcach, które według informacji IDF zostały wykorzystane w tej operacji.
No dobra, ale pytanie, no bo Izrael ogłosił oczywiście stan wyjątkowy w całym kraju. Potwierdzono śmierć przynajmniej dwóch czołowych naukowców nuklearnych i kolejnych generałów, ale dowódca Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, Hossein Salami, generał, zginął, podobnie tak jak szef sztabu, generał Mohammad Bagheri, oraz co najmniej jeszcze no, jest ogólnie wysoka lista tych celów, ale najwyższy przywódca Iranu zapowiedział surową karę za ten atak. Bo sukcesem jest oczywiście wykonać akcję, ale też trzeba przecież z niej wyjść cało.
Izrael wyjdzie cało z tej akcji, czy dopną swego z Amerykanami, zatrzymają program jądrowy Iranu, no i czy żelazna kopuła obroni się przed zemstą Iranu?
No, być może teraz będzie wielki test dla żelaznej kopuły i całego systemu obrony Izraela, sił obrony Izraela. Mieliśmy już informację o tym, że pierwsze drony z Iranu wyleciały w kierunku Izraela. Były pojedyncze takie obiekty latające widziane na przykład nad Irakiem. Natomiast eksperci przewidują, że dopiero najbliższe godziny przyniosą odpowiedź na to pytanie, co teraz zrobi Iran i jak silna będzie ta odpowiedź. Oczywiście Izrael jest doskonale świadomy tego zagrożenia, że Iran będzie jakiś odwet szykował. Stąd dzisiaj w piątek wszystkie szkoły w Izraelu są zamknięte. Ludzie w ogóle do pracy nie poszli i władze dały taki komunikat, że jeżeli ktoś musi wyjść na zewnątrz, jakieś zgromadzenia, spotkania, to tylko te, które są absolutnie nie do uniknięcia.
Konieczne, tak.
Konieczne. Amerykanie, chociaż odcinają się od tej operacji Izraela, wyraźnie ustami Marco Rubio, sekretarza stanu, zapowiedzieli, że będą z całą swoją siłą bronić nie tylko amerykańskich sił w regionie Bliskiego Wschodu, których zaatakowanie Iran zapowiedział, ale także będą bronić Izraela. Nieważne, czy dali zielone światło, czy nie.
Czyli Amerykanie powiedzieli, że będą bronić Izraela, ale czy dołączą do ataków na Iran?
Wydaje mi się, że na pewno nie dołączą do ataków na Iran. Gdyby chcieli dołączyć i zrobić zmasowaną operację, to już dawno by to było zakomunikowane, byłaby budowana cała koalicja poparcia dla tego. Tymczasem były zupełnie inne komunikaty.
Czy w takim razie dołączy Iran w końcu aktywnie do negocjacji pokojowo zaprzestających właśnie dalszych badań i produkcji wzbogaconego uranu?
To jest świetne pytanie za $1 000 000. Czy te ataki Izraela skłonią Iran do negocjacji, do jakichś ustępstw, czy tylko zaostrzą kurs, nie?
No bo Iran wielokrotnie wielkie słowa mówił, tak, będzie wielka zemsta, ale nie zawsze ona była. Ostatnio wystarczyło rzeczywiście wysłać nawet kilkaset rakiet czy dronów, które odbiły się od żelaznej kopuły, a koniec końców i tak zostały w większości strącone i obronione.
To była retoryka na potrzeby propagandy wewnętrznej, na wewnętrzne irańskie podwórko, to trzeba pamiętać. Amerykanie oczywiście będą dalej chronić Izrael, to jest też w żywotnym interesie amerykańskim, żeby Izrael chronić i Amerykanie wielokrotnie przybywali Izraelowi z odsieczą, kiedy ten był atakowany czy to przez Hamas, czy Hezbollah, czy właśnie przez rakiety z Iranu, bo myśmy to już przerabiali. Faktycznie tutaj Sytuacja teraz jest wyjątkowo napięta, natomiast też Donald Trump wyraźnie powiedział, że ostrzegał przywódców irańskich, żeby usiedli do stołu negocjacyjnego w sprawie tego programu nuklearnego. Izrael cały czas twierdził, że oni go rozwijają, a Trump powiedział, mieliście szansę mnie posłuchać i dać szansę dyplomacji. Nie zrobiliście tego i zapłaciliście za to olbrzymią cenę w postaci strat, które Iran poniósł.
Brzmi jak proxy war, tak. Brzmi to, jakby Izrael był narzędziem w rękach Ameryki, ale oczywiście w żywotnych interesach samego Izraela w tej konkurencji z Iranem.
Co więcej, Trump powiedział, zagroził Iranowi, że poniesiecie jeszcze większe konsekwencje w niedalekiej przyszłości.
Więc będziemy obserwować tą sytuację.
Sytuacja jest rozwojowa, ale niezwykle napięta.
Tak, więc myślę, że nie ma sensu dalej robić jakichś wielkich odcinków na ten temat. Lepiej krótko i szybko. Piszcie, czy Wam się to tak podoba, a potem będziemy analizować na naszych profilach na Twitterze.
Trzymajcie się do następnego materiału. Trzymamy rękę na pulsie. Cześć.